Jeśli nie posiadasz coinsów na paczki i składy, wbijaj na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, bezpieczne metody dostawy, a z kodem rabatowym MatroM dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Link w opisie, polecam. Nowość. Zdobądź supercoinsy pointsy i płać nimi za swoje zamówienia. Szukaj w sieci kodów podarunkowych na darmowe punkty S C P i zamień je na darmowe coinsy. Więcej informacji w opisie tego filmu. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a w dzisiejszym materiale chciałbym Wam zaprezentować kilka nierealistycznych rzeczy w trybie kariery w grze FIFA dwadzieścia, które najprawdopodobniej irytują większość graczy. Oczywiście nie od dziś wiadomo, że tryb kariery nie należy do trybów, do których deweloperzy chętnie dodają różnego rodzaju nowości i na pewno takich rzeczy znalazłoby się jeszcze więcej, dlatego starałem się ograniczyć ten materiał do najważniejszych rzeczy. Jednak zanim zaczniemy, chciałbym Was bardzo serdecznie poprosić o zostawienie łapki w górę, ponieważ w ostatnim czasie moje filmy mają problem z dotarciem do większości osób. Zostawcie również subskrypcję oraz kliknijcie w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach. Także przejdźmy już teraz bezpośrednio do sedna sprawy. Pierwszą nierealistyczną rzeczą w trybie kariery w grze FIFA dwadzieścia są derby, w których spotykają się ze sobą odwieczni rywale, czy też drużyny z jednego miasta, które występują w tej samej lidze. Jednak nie chodzi mi o same spotkanie, tylko o emocje wśród zawodników, piłkarzy czy nawet trenerów, które zazwyczaj towarzyszą takim spotkaniu w rzeczywistości. Oczywiście niektórzy powiedzą, że podczas ładowania danego spotkania i wybierania strojów zawodnicy obu drużyn patrzą się na siebie w sposób agresywny. Jednak moim zdaniem jest to zdecydowanie za mało, ponieważ nie przekłada się to nawet na sytuację w trakcie danego spotkania, które w rzeczywistości zazwyczaj prowadziłyby do różnego rodzaju konfliktów i zaostrzenia gry. Wydaje mi się, że wielu z Was podczas oglądania spotkania pomiędzy odwiecznymi rywalami było świadkami sytuacji, w których po odgwizdaniu przewinienia dochodziło do licznych przepychanek czy też długich protestów w kierunku arbitra danego spotkania. Oczywiście doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że w dzisiejszych czasach mecze derbowe nie gwarantują już takich ogromnych zgrzytów pomiędzy zawodnikami. Jednak mimo wszystko są to spotkania, w których emocje sięgają zenitu. Myślę, że takie spotkania powinny być dużo trudniejsze do wygrania, ponieważ dzięki temu odczuwalibyśmy większą satysfakcję zdobytych punktów, czy też końcowego triumfu w danych rozgrywkach. Kolejną nierealistyczną rzeczą w trybie kariery są sankcje związane z otrzymaniem przez danego zawodnika czerwonej kartki lub kilku żółtych w poprzednich spotkaniach danego sezonu. Nie wiem, dlaczego zawodnik, który otrzymuje czerwoną kartkę w poprzednim spotkaniu, pauzuje tylko jedno spotkanie. Jeżeli się w tym momencie mylę, to bardzo przepraszam i na pewno mnie poprawicie w sekcji komentarzy, jednak wydaje mi się, że w większości europejskich lig otrzymanie czerwonej kartki wiąże się z pauzą co najmniej dwóch spotkań. Dodatkowo deweloperzy gry FIFA dwadzieścia powinni w dokładny sposób odwzorować ilość żółtych kartek oznaczających pauzę w danych rozgrywkach, ponieważ chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, że ilość tych kartek różni się w zależności od danych rozgrywek, ponieważ inaczej wygląda to w fazie grupowej Ligi Mistrzów, a inaczej w rozgrywkach Premier League.
Trzecią nierealistyczną rzeczą w trybie kariery jest oczywiście terminarz rozgrywania spotkań, z którym musimy się zmierzyć jako menadżerowie danej drużyny. Myślę, że na pewno większość z Was, ogrywając tryb kariery, miała okazję rozgrywać kolejne spotkania dosłownie dzień po dniu. Nie muszę już chyba nikomu tłumaczyć, że taka sytuacja w rzeczywistości jest po prostu niedopuszczalna, ponieważ regulują to różnego rodzaju przepisy, które określają minimalny czas odpoczynku zawodników pomiędzy jednym spotkaniem a drugim. Oczywiście zrozumiałbym, gdyby taka sytuacja zdarzyła się jednorazowo, ponieważ moglibyśmy wtedy mówić o jakimś błędzie, który można było dosyć szybko wyeliminować. Jednak pozostając jeszcze w tematyce terminarzy rozgrywania spotkań przez daną drużynę, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na fakt, że daty rozgrywania tych spotkań są po prostu nielogiczne. Chodzi mi tutaj o sytuację, w której na przykład rozgrywamy spotkanie Ligi Europy w czwartek, a w sobotę gramy już bardzo trudne spotkanie ligowe. Takie sytuacje w rzeczywistości również się nie zdarzają, ponieważ gdy dana drużyna występuje w rozgrywkach Ligi Mistrzów czy też Ligi Europy, to zazwyczaj swoje spotkanie rozgrywa w niedzielę lub poniedziałek. Kolejną nierealistyczną rzeczą w trybie kariery w grze FIFA dwadzieścia są pytania podczas konferencji prasowych. Już na samym wstępie muszę jednak zaznaczyć, że jestem wielkim fanem tych krótkich cutscenek z udziałem stworzonego przez nas menadżera. Bardzo się cieszę, że deweloperzy w końcu postanowili użyć technologii z trybu The Journey w trybie kariery. Dlatego też, tak jak już podkreśliłem na samym początku, moje zarzuty dotyczą samych pytań zadawanych przez dziennikarzy. Myślę, że na pewno wielu z Was bardzo często spotkało się z nieuzasadnionymi pytaniami dziennikarzy, takimi jak pytanie, dlaczego dany zawodnik nie znalazł się w podstawowej jedenastce, pomimo tego, że ten zawodnik jest zawieszony i po prostu nie może znaleźć się w składzie na dane spotkanie. Oczywiście doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że takie pytania są zadawane na podstawie jakiegoś algorytmu, jednak mimo wszystko sama rozgrywka sprawiałaby zdecydowanie więcej przyjemności, gdyby te pytania były chociaż adekwatne do danej sytuacji. Natomiast drugą rzeczą, która również dotyczy pytań zadawanych przez dziennikarzy i osobiście trochę mnie irytuje, jest podgląd na to, czy dana odpowiedź wpłynie negatywnie czy też pozytywnie na sytuację w drużynie. Moim zdaniem te podpowiedzi po prostu nie powinny być widoczne, ponieważ w tym przypadku gracze nie skupiają się na samych odpowiedziach, tylko na przykład na korzyściach wynikających z tych odpowiedzi, aby na przykład bardziej zmotywować swoją drużynę lub poprawić morale zawodników. Piątą nierealistyczną rzeczą w trybie kariery są propozycje transferów dla zawodnika, którego wystawiliśmy na sprzedaż. Dokładniej chodzi mi tutaj o rodzaj tych drużyn oraz ligę, w której na co dzień występują. Myślę, że dużo łatwiej będzie to wyjaśnić na przykładzie młodego zawodnika Manchesteru United, ponieważ jeżeli jako menadżer Czerwonych Diabłów decyduje się na sprzedaż Marcusa Rashforda, to raczej nie oczekuję propozycji brazylijskiej drużyny za dwudziestodwuletniego zawodnika, który z powodzeniem występuje na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Anglii. Moim zdaniem taka propozycja nie ma kompletnie żadnego sensu, ponieważ taki transfer byłby dla tego zawodnika po prostu cofnięciem w rozwoju i w rzeczywistości żaden młody zawodnik, który marzy o zrobieniu wielkiej kariery, nie zdecydowałby się na taki ruch. Myślę, że w tym przypadku zdecydowanie lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby tacy zawodnicy otrzymywali propozycje na przykład z innej drużyny występującej również w tej samej lidze. Myślę, że wielu z Was powinno się ze mną zgodzić, że bardzo często jesteśmy świadkami sytuacji, w których na przykład dany zawodnik nie odnajduje się w strategii danego trenera, a w innej drużynie jest wyróżniającą się postacią. Oczywiście nie mówię, że transfery do innych lig są złym pomysłem.
Jednak najważniejsze jest to, aby ta drużyna była na podobnym poziomie do drużyny, w której aktualnie występuje. Oczywiście zdarzają się też również sytuacje, gdy dany zawodnik musi odbudować swoją formę i trafia na przykład na wypożyczenie do drużyny w niższej klasie rozgrywkowej. Jednak nie jest to na pewno drużyna na drugim końcu świata, która występuje w niezbyt wymagającej lidze. Kolejną nierealistyczną rzeczą w trybie kariery są dożywotnie kontrakty dla trenerów drużyn występujących w każdej lidze. W dzisiejszych czasach jest to po prostu niemożliwe, ponieważ menadżerowie bardzo często są zmieniani jak rękawiczki przez właściciela danego klubu. Oczywiście nie wyrażam przez to swojej aprobaty dla tego typu zachowań, jednak chyba każdy z Was się ze mną zgodzi, że takie zachowania we współczesnej piłce są na porządku dziennym. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo chętnie zobaczyłbym tego typu rozwiązania również w grze FIFA dwadzieścia. Ponieważ na przykład gdyby dana drużyna nie spełniała pokładanych oczekiwań, bylibyśmy świadkami zwolnienia trenera i zatrudnienia nowego trenera naszych rywali. Mam tutaj również na myśli sytuację, w której dany menedżer po prostu zakończy swoją trenerską przygodę i odejdzie na emeryturę. Stworzyłoby to również kolejną możliwość, aby taką pozycję obejmowali zawodnicy, którzy przejdą na emeryturę i rozpoczną swoją trenerską przygodę. Oczywiście doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że taka sytuacja w trybie kariery jest już dostępna, jednak musimy to zrobić samodzielnie po uprzednim rozpoczęciu kariery zawodnika, przejściu na emeryturę i rozpoczęciu kariery trenerskiej. Myślę, że dużo lepszym rozwiązaniem byłaby możliwość przejścia tych zawodników na emeryturę automatycznie, ponieważ dzięki temu nasz zespół mógłby się mierzyć na przykład z zespołem prowadzonym przez Cristiano Ronaldo czy Leo Messiego. Natomiast z mojej strony to już chyba wszystko. Oczywiście jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, tak aby ten film mógł dotrzeć do większego grona odbiorców. Zostawcie również subskrypcję oraz kliknijcie w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach. Także trzymajcie się, na razie i piona.